Na skałach archipelagu Scilly, leżącego u zachodnich wybrzeży Kornwalii, w ciągu ostatnich 250 lat rozbiło się ponad 400 statków i okrętów. Przynosiło to wyspiarzom wymierne korzyści majątkowe do tego stopnia, że niegdyś wystawiali nawet fałszywe światła, ściągając statki na przybrzeżne rafy. Rabowano wówczas nie tylko wraki, ale także samych rozbitków. Anegdota mówi, że gdy podczas niedzielnej mszy pastor ogłosił, że morze wyrzuciło na brzeg wrak statku, kościół opustoszał po 2 minutach. Gdy jakiś czas później kościelny szepnął pastorowi podczas mszy podobną nowinę, ten wrócił do zakrystii, przebrał się, po czym stanął w drzwiach i oznajmił o wydarzeniu, kończąc: a teraz, bracia, startujemy uczciwie. W sierpniu 1873 roku w Glasgow zbudowano oceaniczny liniowiec Schiller. Armatorem jednostki była German Transatlantic Steam Navigation Line, potocznie zwana Adler Line. Statek miał 120 metrów długości, 12 metrów szerokości i wyposażony był w silnik parowy o mocy 550 koni mechanicznych oraz dwa maszty, na których w czasie oceanicznych podróży rozpinano dodatkowe żagle. Był to jeden z największych liniowców swoich czasów i pływał na trasie Hamburg-Nowy Jork, przewożąc głównie emigrantów. 27 kwietnia 1875 roku Schiller wyszedł z Nowego Jorku. Poza 254 pasażerami, którymi byli głównie Niemcy, i 118 członkami załogi, na burcie znajdował się cenny ładunek drobnicy w postaci maszyn do szycia, 250 worków pocztowych z przeznaczeniem do Australii oraz 15 tysięcy złotych monet o ówczesnej wartości 60 tysięcy funtów. Dziś monety warte byłyby ponad 6 milionów funtów. W drodze powrotnej do Hamburga statek miał wejść do Plymouth w Wielkiej Brytanii i Cherbourga we Francji. Wieczorem 7 maja, już u wybrzeży Anglii, Schiller wpłynął w strefę gęstej mgły. Zwolnił do 4 węzłów i wypatrywano światła latarni Bishop Rock w archipelagu wysp Scilly, ale słyszano tylko jej róg mgłowy. Kapitan obiecał butelkę szampana temu, kto pierwszy dostrzeże jej światło. Załoga i pasażerowie na darmo jednak wytężali wzrok.
Dowodzący statkiem kapitan Thomas był przekonany, że znajdują się dalej na południe niż byli w rzeczywistości. Tymczasem Schiller płynął wprost między skaliste wyspy. Na jego kursie znalazła się rafa Retarier, leżąca u południowych brzegów wyspy St. Mary. Wyspy Scilly to archipelag 140 skalistych wysepek znajdujących się około 45 km na południowy zachód od Kornwalii w Anglii. Tylko 5 z nich jest zamieszkałych, pozostałe to mniejsze lub większe wystające spod wody nagie skały. Wody między wyspami są bardzo płytkie, co podczas odpływu pozwala na wędrowanie suchą nogą pomiędzy niektórymi z nich. Podczas przypływu przejścia nikną pod wodą na głębokości nawet do 6 metrów. Powszechnie uważa się, że w żadnym innym miejscu na świecie nie znajduje się tyle wraków na milę kwadratową niż na Scilly. Wyspy znane są także z wojny z Holandią. Wojna wypowiedziana w roku 1651 zakończyła się podpisaniem pokoju dopiero po 335 latach. Przez ten cały czas nie padł ani jeden strzał, co sprawiło, że była to wojna z najmniejszą ilością ofiar. Pomimo braku pewności do tego, czy wojna rzeczywiście została wypowiedziana i czy nie została zakończona wcześniej podpisanym traktatem pokojowym, pokój na wszelki wypadek zawarto ostatecznie w roku 1986. Na początku XXI wieku historycy bezskutecznie próbowali odnaleźć dokumenty świadczące o wojnie. A zatem do końca nie wiadomo, czy ona w ogóle kiedykolwiek została wypowiedziana i czy nie jest to przypadkiem tylko legenda. Nocą 7 maja 1875 roku około godziny 22 Schiller zderzył się z rafą Retarier. Strzałami z moździerza i wystrzeliwaniem rakiet sygnałowych wzywano pomocy. Mieszkańcy wysepki St. Mary's tłumaczyli się później, że sygnały te uważali za zwyczajowe zawiadomienie o zawijaniu statku do miejscowej przystani i prośbę o pilota. Wprawdzie udało się wycofać statek i zejść z rafy, ale silne fale ustawiły go bokiem do skał i trzykrotnie uderzyły nim o brzeg. Kadłub zaczął się rozpadać. Ułamał się komin i upadając na pokład zniszczył dwie z 8 łodzi ratunkowych. Kilka innych szalup okazało się niezdatnych do użytku z powodu niedostatecznej konserwacji. Wybuchła panika, a na pokładzie doszło do niezwykle brutalnych scen.
Mężczyźni i członkowie załogi odpychali kobiety i dzieci od łodzi. Kapitan próbował przywrócić porządek, strzelając do zbuntowanych pasażerów, ale na niewiele to się zdało. Ostatecznie na wodę udało się spuścić jedynie dwie szalupy, w których znalazło się 27 osób, w tym zaledwie jedna kobieta. Było to znacznie mniej niż wynosiła ich pojemność. Łodziom udało się dopłynąć do lądu. Tymczasem ponad 50 kobiet i dzieci szukało schronienia w głównym salonie, ale ogromna fala zerwała jednak dach salonu i na oczach przerażonej załogi i męskiej części pasażerów zmyła wszystkich do morza. Gdy wrak zaczął powoli pogrążać się w wodzie, ludzie próbowali szukać schronienia na masztach, ale fale zabierały jednego po drugim. Dopiero rankiem dnia następnego na miejscu katastrofy pojawił się rybacki kuter z jednej z wysp archipelagu. Jego załoga była zszokowana tym, co zobaczyła. Zabrali 5 żywych ludzi z pokładu i wrócili po pomoc. Mimo zakrojonych na szeroką skalę poszukiwań, udało się odnaleźć zaledwie 5 żywych rozbitków, którym udało się dopłynąć do skalistych wysepek. Bilans katastrofy to 37 uratowanych, w tym jedna kobieta, oraz 335 ofiar śmiertelnych. Krótko po katastrofie do wraku zeszli nurkowie, chcąc wydobyć złote monety. Zadanie to okazało się nadzwyczaj trudne. Około roku trwało wydobywanie monet. Wydobyto ich 14,5 tysiąca. 500 wciąż spoczywa na dnie. Mieszkańcy archipelagu starali się odnaleźć jak najwięcej ciał, jak najwięcej z nich zidentyfikować i pochować z należną czcią i szacunkiem na przykościelnym cmentarzu. Rząd niemiecki był pod takim wrażeniem, że zarówno podczas pierwszej, jak i drugiej wojny światowej niemieckie lotnictwo miało całkowity zakaz bombardowania wysp Scilly. Zatonięcie Schillera ma także polski akcent. Jednym z chłopców kabinowych był 16-letni, urodzony w Krakowie, choć mieszkający w Stanach Zjednoczonych, Louis Bild. Udało mu się przeżyć katastrofę. Wrócił do Stanów Zjednoczonych i tam do końca życia zajmował się działalnością charytatywną. Został nawet mistrzem loży masońskiej. Historia Schillera jest w Niemczech tak samo znana i popularna jak historia Titanica w Wielkiej Brytanii. I to z tych samych powodów. Oba statki były duże i zatonęły w okolicznościach, które można było przewidzieć, a z powodu zaniedbań załogi zginęło znacznie więcej ludzi niż powinno.
Zapraszam Was do wysłuchania kolejnego podcastu, w którym opowiem o katastrofie tankowca Amoco Cadiz. Nikt w niej wprawdzie nie zginął, ale 223 tysiące ton ropy rozlało się na francuskie plaże, powodując gigantyczną katastrofę ekologiczną. Była to czwarta pod względem wielkości katastrofa zbiornikowca na świecie. Do usłyszenia.